Halo, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Gamer, a to jest kolejny odcinek z CS-a na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku będziemy sobie z moim kolegą wykonywali misję. Poprzedni odcinek nagrywaliśmy pierwszą część, ale się spieprzyło, dlatego że mi OBS nie nagrał dźwięku z gry, ani mojego głosu, nie wiem czemu. Więc muszę sobie to ogarnąć, a teraz nagrywam innym programem. No i gramy.
No.
Na mapie Santorini.
Musimy zrobić 20 killi z P90.
Miałem zrobić...
Myślę, że to nie będzie nic trudnego.
Gdyby ty... Mam nadzieję, że Olek tego nie oglądasz, ale jeżeli oglądasz, to się nie obraź. Ale coś czuję, że Olek wygrałby to nam.
Patrz, wskoczyłem do tego okna, a Izak do tego nie miał wskoczyć. Wbijają.
To wystarczy behopa zrobić. What? Ty, what? Ty to zobaczysz!
No.
Nagrało się. Strzelam kolesiowi w głowę, strzelam, <laughs> strzelam, wszystko koło głowy mu poszło, a nawet zostałem w miejscu i on też.
Patrz, ja mam P90. Zrobiłem 3 kosy i dostałem tylko 3000. Powinien dostać... Ile za kosa kosztuje? 1500, ej, zostałem oszukany.
1100 chyba. To są cheaty.
Bank mnie oszukał. Zrobiłem 3 kosy i dostałem 3,5 tysiąca.
Od kiedy bank nie oszukuje? Fuck.
To za mało rzeczywiście. 3,5 tysiąca, powinien dostać 4,5. I bym wtedy mógł też tobie dropnąć. No tak to. Dupa.
Nie, nie, zabrakło mi ci setki. Idą!
Dobra, to jak zabiję. Zostaw mi ich, zostaw.
City Bar. Daj kosę.
Dobra, nice. Reloaduję. Nie zabijaj ich najlepiej.
Kosę jedną sprzedałem.
Dobra, dobra. Gdzie oni są? To jest bomba.
Flash. Tutaj.
Dobra.
I ostatni tam jest.
Gdzie tam? Może nazwijmy znowu to jakoś miejscówki. Nice.
Oluj!
Patrz. Teraz zróbmy tak. To tam będzie kawiarnia.
Ale stąd też chyba.
Tam, skąd przyszli teraz.
No.
Tutaj będzie dupa, a z tego okna może być okno.
Dobra, a tutaj będzie odbyt akwamaryny. Okej?
Dobra, to odbyt Martyny.
Ale oryginalny. Odbyt Martyny, spoko.
Tak będzie lepiej.
Idę od odbytu chyba. Odbyt, odbyt, odbyt!
Idę, idę.
Trzech odbyt. Ja nie umiem strzelać z P90. Góra, no tu jest odbyt.
O mi.
Jesteś nubkiem.
210 mu zadałem.
To są cheaty.
Aha, bo to jeszcze z tamtej rundy za ten policzyło.
No.
A i nie stać mnie na P90 teraz. To idę eko.
To co, koska? Ja idę z kosą.
Mhm.
Rzucę w nich.
Można spróbować.
Ja skampię się jakoś gdzieś i zrobię takiego behopa zajebistego. Tylko ja nie wiem, bo ja chcę sobie włączyć ten, ale się boję, że będzie przeszkadzało moim widzom. Wiesz co. To ten cel, podługa show post 1. Post. Idą tu.
Fuck! Z kosą się rzuciłem na wszystkich. Musisz to ugrać.
I don't think so, wiesz. <laughs> Dobra, jeden za...
<laughs> Jeszcze go sprzedam.
Dobra, mam O, dobra, możemy obaj 5,90 kupić teraz.
Ja mam równo 350.
To w sumie dobrze. Dobra. Kupiłem. O, jeszcze mi zostało pieniądze.
Ja też? Czemu? A dobra, już myślałem, że tak lewituje. Czekaj, tam jest odbyt, tam jest dupa, tam jest kawiarnia, a tam okno. Okej.
Dobra, idę na dupę. Rzucam sobie tu smoka. Jest dupa, dupa chyba.
Ja patrzę.
Nie, jest odbyt Martyny.
Akwamaryny miał być, a nie Martyny.
Martyny.
Twój.
Ej, jeden był za mną.
No zrobi takiego bechopa, którego nie zauważyłeś. Trójkącik.
Dobra. Smoke rzucony, czekamy na niego. I patrz, tu jest samolot. A nie, dobra, wydawało mi się. To jest jednak jakaś golarka do ręki.
Przeszkadza mi ten netcraft.
A i wbijają. Dupa. Nie, znowu jest odbyt Martyny.
Co to za fake info?
Dobra. Boże, jakie to jest easy, nie? Żeby z P90 dawać misję. To są chyba takie misje typowo dla silverów, nie?
Może by Silver mógł wykonać, ale to co było z tym grubasem u Izaka, to nie. To już raczej Silver tego nie zrobi. Jak Izak się z tym pieprzył.
Gdzie oni są?
Się nie wiem.
Jest, idą tam.
Kawiarnia czysta. Dupa? Czy okno?
No.
Dupa. Jakie bursty w ogóle.
O, easy.
Samobójca zasrany.
Kurde, dzwonią do mnie. Tu leżały dwa granaty i rzucałem w nie granatami, nie?
Nie wiem, czy dupa nie idzie. Dupa albo odbyt.
Albo kawiarnia jeszcze mogą się przecież, nie?
Nie, bo ja słyszałem, jak tupią. Dupa czysta.
Jest, są, odbyt. Jeden jest na razie.
Znajduję.
Paka. On nie żyje już. Czekam na resztę. Zrzucą na głęboko. Tego najdę.
Na głęboko prosto mi pod nogi.
Ej, idą z kawiarni wyszli.
Kurde, są low wszyscy. Chociaż nie wiem, bo to z kilku rund liczę. Plantują, szybko zabij tego, co plantuje. Dobra, nice.
Na jednym magazynku. Tu kałach leży, podniósłbym go, ale ostatni frag.
Gdzie jest mój... Tego wezmę. I tego jednego fraga, z czegoś ty zabijesz, nie?
No spoko. Mhm. Tylko mów, gdzie są. Odbyt pewnie będzie.
Ło, krzyczy na mnie. Wracam. Idą tam?
Nie.
Jest, idą z dupy. LOL, zabij mnie. Mam pół HP.
Ty, co to ma być?
Ten na sajcie ma pół HP. Uważaj, będzie plantował.
No what the fuck?
Ja.
58, ja je... <laughs> Nie umiem strzelać po 90. Nie spełniłem swojego zadania. Ty miałeś ich brać na daleko, a ja miałem burstem jednemu głowę wyrąbać. A co? Gówno. Zginąłeś, nubku.
No, trochę zjebałem.
Wstydź się. Wstydzisz się?
No, trochę.
Dupa chyba. Odbyt Martyny.
Nie ma ich tu.
Musi być. Słyszałem, jak tupią. U mnie ich nie ma, muszą być u ciebie. Czy dym wyjdą?
Nie ma ich tu.
Dupa.
Kawiarnia.
What the fuck, to co? Znajdę frag.
Dwóch jeszcze jest. Nice. Boże, gdyby to było na matchmakingu, nie? Jeszcze byś to nagrywał.
To czyli?
No, jak gramy tak z P90-kami, nie?
<laughs>
To nie dość, żeby nas hejtowali w grze, to jeszcze pewnie w komentarzach, nie?
No.
W ogóle Marian nie powiedział wam, bo wcześniej w poprzednim odcinku, który się nie nagrał, mówił, że nie nagrywa. Więc możesz teraz dokończyć wątek, żeby wiedzieli.
Co nie nagrywa?
No mówię, że nie nagrywasz, bo ci...
A, bo nie nagrywałem dlatego, że mi się nie chciało. W sumie tylko Wieśka miałem nagranego. A jego mi się wrzucać nie chciało.
Weszli z kawiarni.
Kawiarnia. Nie. Z okno. Kurwa, nate zajebisty.
Jeszcze tak myśleliśmy, moglibyśmy jeszcze nagrać wam matchmakinga.
Pięknie.
Tyle, że jak na razie trafiamy na samych... Albo jest mecz tak, że wygrywamy go 16-0 i nic się nie dzieje i są same rusze.
Na cheaterów?
Albo go przegrywamy 16-0 i są cheaterzy. Albo jak nas troją.
Albo trafiamy na idiotów w teamie.
No.
I przez całe mecze byście widzieli albo raszę, albo jak wyzywam kogoś po rusku, albo jak napierdalam piąchą w klawiaturę, dlatego że gramy na cheaterów.
No to już o tych cheaterach mówiłem. Czy będziemy mogli jeszcze popróbować nagrywać jakiś matchmaking, o ile Marian będzie chciał. I zobaczycie sami, może coś z tego wyjdzie.
Okno! Flashuję jej.
Jest, wyszedł, uważaj!
Fuck! What?
Jeszcze cię zabił. Masz tu swoje P90. Weź sobie, żeby nie tracić pieniędzy. Dobra, jeszcze dwie fale. Teraz oni będą szli tego.
Odbyt.
Forsa. Bo nie powinni mieć pieniędzy.
Forsa.
Znaczy no jakieś gówniane bronie sobie pokupują te boty, nie?
Odbyt!
Idę, idę.
Smokuję tu.
Znajduję.
Fuck.
Boże.
Raszują, raszują plecy, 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 plecy. Plast.
Ło!
What? Jaki?
Nie wiedziałem, że on tu będzie. Dostał 78.
Ej, wiesz co, nie będą nas hejtowali za to, że gramy z P90, tylko że będą hejtowali nas za to, że gramy z P90 i nie umiemy zabić.
<laughs> Znaczy zabić umiem, ale znowu został tylko jeden, nie? Dobra, teraz już to musimy zrobić, nie ma bata.
Koniec. Easy, easy.
Żeby to jeszcze czwarty raz zrobić, czy nawet piąty.
Easy jak jebanie. Teraz w piąte robimy.
No piąty. To żeby szósty raz to robić, to już jest za dużo, nie? Tylko nie wiem, czemu cały czas jakby nie zalicza nam jednego killa, zauważyłeś?
Odbyt, odbyt.
To z dupa nie odbyt.
Oni z P90 grają. Sorry, dupa. 12 HP mam, dobra. Oni na glokach szli, co nie? To czemu jeden mnie pizgał jak z P90, jakby P90 miał? Idę w odbyt.
Dobra. Paka na sajdzie.
Odbyt. Ostatni tam był chyba. Nie wiem, spodziewaj się go w każdej stronie. Dupa albo odbyt. To chyba dupa.
O, można im fajnie na plecy wejść, jak będą chodzić z tego.
Nie, odbyt.
Tam z dołu.
A to ty tak trupiesz! Ja właśnie tam nie szedłem.
Fajna ta mapa, ty. Sensowna, tylko znowu te mapy są takie strasznie...
Ty, nie ma go. Fajna mapa, tylko że ją trzeba ogarnąć.
No, ale one są, zauważyłem, że te nowe mapy, one są takie strasznie niejednostronne, bo zobacz, masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć miejsc, skąd ci mogą wejść na bombsite. A jeszcze jest drugi bombsite, nie, którego nie widzimy i tam pewnie też jest kilka wejść.
Mhm. Nie wiem, ja chyba raz w życiu na tym grałem deathmatcha.
Więc...
Ci powiem. Idę do dupy, znaczy odbytu. Odbyt czysty. <laughs> Jak to brzmi, odbyt czysty. Kawiarnię czuję.
Kawiarnie będą szli, no. Albo dół. Dół nie.
Ja jestem tu.
To dupa albo okno, albo tutaj kawiarnia. Albo, albo, albo. Jest, są tu.
Znajduję.
Ej, uciekam, uciekam, cofam. Okno.
Dupa. Leży?
Dostał.
Spadł czy uciekł?
Jest to. 91. Ja. To jest ostatni. Nie raszuj go może, co? Dobra, nice.
Nawet nie wiesz, jak się obsrałem, ty.
Najgorsze jest to, jak widzisz u nich shotguna, nie?
Czuję się jak w klaczu 1 na 5.
Nie byłeś 1 na 5, 1 na 2.
Zostałem z P90 w klaczu raz 1 na 5 ugrałem. Ace'a był.
A, myślałem, że teraz.
Ace był. Zastanawia mnie, dokąd to okno prowadzi.
Na B. I na ich spawna pewnie też. Już czysto? Ej, w jednym miejscu można przykryć.
Coś czuję dupę albo odbyt. Kawiarnia! Ostatni.
No.
A, z przyzwyczajenia. Dobra, to słuchajcie, na dzisiejszy odcinek to będzie na tyle. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Wchodźcie na fanpage, do którego linku macie w opisie. No i my lecimy nagrywać kolejny odcinek, tak?
Tak.
No to pa.
Cześć.
Do następnego.